Dzień dobry moi drodzy, kłaniam się nisko wszystkim, z tej strony Adam i na co dzień prowadzę kanał Spuerad. Obiecałem wam, że ten odcinek będzie krótszy i słowa dotrzymam, bo coraz mniej jest w tym Gotham do roboty na razie dla Batmana i Robina, aczkolwiek zastanawiam się nad jedną ważną rzeczą, mianowicie nad tymi tutaj graffiti, które są na tym budynku. Czy ja to mogę ewentualnie zmazać? Tak jest, to był raz. Przestań mnie bić. Ty dumny z siebie jesteś, człowieku? No chodź tu, chodź tu. Dobrze. O matko. Coś ty mu zrobił. Chłopie. O matko, ale finisher. Ja nie wiedziałem, że to taki fajny finisher tutaj jest. Dobra, świetnie. I co? No fajnie, fajnie. Patrzcie, jak to działa. I nic to nie zmienia. Dobrze, dziękuję. Tyle chciałem wiedzieć. Dosłownie nic więcej wiedzieć nie chciałem. Zmieńmy się w Batmana i lećmy na spotkanie z kolejną misją fabularną. Poprzedni odcinek mnie po prostu zniszczył. Po prostu był strasznie <laughs> długi. Yy, nie wiem, dajcie znać, czy obejrzeliście całość, bo jestem bardzo ciekaw. Przy okazji pamiętajcie, żeby wspomóc ten kanał łapką w górę, subskrypcją i napiszcie jakiś miły komentarz. Będzie mi bardzo miło. I zachęcam do wspierania kanału, a także do kupowania wirtualnej kawki w serwisie Buy Coffee Tu. Gdzie teraz? Można było naprawdę pojechać inaczej. No ale okej. Nie pamiętam tego miejsca. Może się zaraz okazać, że nie wszystko zwiedziłem. Gdzie mnie to prowadzi? Słuchajcie. A, ja gonię tę ciężarówkę. Dobra, już wszystko wiem. Wszystko wiem. Halo? Ciężarówko?
I co ja mam zrobić? Mam na ciebie wskoczyć, ciężarówko? Nie, po prostu miałem za nią jechać.
Chaos on the streets and super.
Szybko się zaczął poziom tym razem.
The last thing Gotham citizens needed tonight was a massive fire at the Ace Chemicals plant. Unfortunately, that's exactly what we got, with explosions which rocked nearby apartment blocks, dramatically lowering residential property prices in the area. Superman was on hand to deal with the fire, but police remain baffled as to the motive behind what looks like a deliberate act of sabotage.
Joker, how's it coming?
You can't rush something like this. Oh? Lex! It's a boy!
I think we've got company.
A, czyli to jest poziom, w którym strzelamy do wszystkiego, co tylko się da. Dobrze, bardzo fajnie. Na razie nie bijemy tej wieżyczki. Na razie szukamy mini zestawów dookoła. Wiecie, jak to jest. Może zaraz coś uszczelimy, jakąś znajdźkę. Fajnie by było. Fajnie, że ulice Gotham się zgadzają z tym, co się dzieje faktycznie w, w, w mieście. To znaczy, są takie same jak świat przedstawiony. O matko. Prawie obrywałem. Patrzcie, jak szybko mi idzie zbieranie. O! Wiem! Plakat był do rozwalenia. Dobra. Będziemy rozwalać te plakaty. To zaraz. Wiem, że, że tak, że, że, że plakaty się tu rozwala. O, tam. Zaraz zobaczycie. No właśnie. Wiedziałem, że tak. Chyba są trzy, ale nie jestem pewien. O! Coś jeszcze rozwaliłem, ale nie wiem co. Kurde, nie wiem co rozwaliłem. Dobra, z tej strony to zaraz będzie wszystko. Zaraz będzie plakat, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Tak jest, drugi. No i teraz... Co tutaj można było jeszcze rozwalić?
Nie wiem, kurczę. Ale coś ewidentnie. No nic, na razie... Na razie próbuję jakoś wyczaić, ale nie widzę nic konkretnego, co by tutaj mogło być. Spróbujemy po tej stronie. Hydranty nie, hydranty odpadają. Żółte taksówki odpadają. Nic mi nie przychodzi do głowy. Co by to mogło być? No. Cywile też odpadają. Kurde, nie wiem. Stoiska z rowerami odpadają. Samochody już rozwalam tak, że się bardziej nie da. Nie wiem, kurczę. Nie mam pojęcia. Może do tych rakiet trzeba strzelać, ale nie wydaje mi się. Zaraz zobaczymy. Zaraz wystrzeli na nas rakietę. I ją rozwaliłem, nie? No dobra, a Robin? Ty nie wpadniesz na nic? Może faktycznie chodzi o ludzi, <laughs> ale... Ale nie wiem. O! Kolejna taksówka. A, to może trzeba dużo razy strzelić w taksówkę. Kto wie. Dobrze, zaraz spróbujemy. O matko, oberwałem. Batmobil tak nie obrywał. No dobra. Ja już w ogóle pamiętam, o co chodzi w tym poziomie. Już pamiętam. Będziemy się na tę ciężarówkę zaraz wspinać. Gdzie jest żółta taksa następna? Szukam. Dobra. O, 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 o! Tak jest! Dobrze. I to już chyba było wszystko. Myślę, że możemy strzelać dalej. Super. Elegancko. Helikoptery. Mogłem strzelać, słuchajcie, do rzeźby. Widzieliście to? Dlaczego tak? Mam nadzieję, że zaraz się dowiem. Batmobil o wiele lepiej znosi uderzenia niż Batmotor. Elegancko. Zaraz, kurde, zobaczymy, dlaczego mogłem do tej rzeźby strzelać.
Bardzo fajnie. Dobra, zaraz będzie ta rzeźba i zaraz się przekonamy. O, o, o. Nie, to jakiś bug był. Dobra. Nieźle. Z helikopterami też idzie nieźle. Ostatnia wieżyczka. Super. Koniec. Koniec poziomu. Do widzenia. Te znaczki Lego mnie rozbrajają czasem. Jak słodko mu drzwi przytrzymał. Dobra, jesteśmy wewnątrz tej... Chodź mi tu stąd. Jesteśmy wewnątrz tej ciężarówki. Obserwujemy przekrój teraz, zgrabny. Roboty Lexa! Faktycznie są takie roboty tutaj. Dobra. Chyba już się nie będą spawnować. A, spadaj. Batman siłą swoich pięści powalił człowieka. I teraz Robin jest potrzebny nam. Ale zanim jeszcze tutaj batarangiem się pobawimy. Dobrze. Panie Robinie, proszę cię o pomoc. Otwieraj te drzwi. Czy tam, co to w ogóle jest? Ten panel. Okej, i muszę przeciągnąć kulkę po podłodze. Przeciągam ją aż tutaj. Sprytnie. Robin, jak ty to sprytnie wymyśliłeś. Przydałby się Superman. Ale niestety nie ma lekko.
I tu będzie potrzebny Batman. Chodź tu. Trzeba ci tutaj zasilanie odciąć, robociku. Okej, i drabina jest dla Batmana. Doskonale. Teraz pobuszujmy tutaj przy użyciu batarangu. Bo to coś tam spadło na dół, ale to się tym nie przejmujemy. Popatrzcie, tu jest tysiąc na zewnątrz. Tak, bo musimy stąd wyjść. Przynajmniej taki jest plan. O, tutaj znowu dla Poison Ivy droga. I bat sygnał dla Batmana, dzięki któremu zmienimy sobie kostium. Zapewne na ten kostium, kurczę, ja nigdy nie pamiętam jak on, jak on się nazywa. Z sensorami po prostu on się nazywa. Kostium. I nic tam nie ma więcej. Kostium z sensorami. No właśnie, wiedziałem, że mogę to rozwalić. A, przepraszam, muszę być niewidzialny. Przepraszam. I jesteśmy na ulicach Gotham City. I możemy uratować tutaj obywatela przed pewną śmiercią. Dzięki. Teraz uciekaj, typie. Dobra. Na spokojnie. Już się powoli zbliżamy do sukcesu. Super. Idziemy. osiemdziesiąt jeden tysięcy, patrzcie, błogosławiony moment. Oj, żeż ty. A tak chciałem dobrze. Trochę się udało zarobić. Te czerwone, co? Nic nie ten? Nic się z nimi nie dzieje? Robin, wyłaź tu. Aha. No. Generator rozwaliłem. No nie, i roboty wychodzą. No, nie twórz nowych robotów. Dziękuję. No właśnie, wiedziałem, że mogę to rozwalić. A wcześniej nie mogłem. Robin, gdzie jesteś? Otwieraj to. To wychodzi na to, że na tych y, ciężarówkach i tych innych środkach wielkich transportu to LEGO Batman dwa wprowadziło te, ten zwyczaj. W pewnym momencie bardzo dużo poziomów w różnych grach LEGO będzie się rozgrywać właśnie w takiej scenerii.
Nie rozumiem. No i teraz okej. No właśnie, trzeba było stworzyć te kołowrotki. Dopasować do siebie, żeby się ruszały, jak w Indiana Jones i Wielki Krąg. To było straszne. O, proszę bardzo. Kolejni sympatyczni. Mają naprowadzające rakiety. Uroczo. I kostium izolowany zapewne. Dla naszego Batmana. Nie, kostium nietoperza. O dziwo. A nie izolowany. No to dobra. Jeszcze tutaj. A, i tu będziemy szybować. Dobrze. Ale zanim to nastąpi, to jeszcze tutaj. I zaraz będziemy mieli dziewięćdziesiąt tysięcy, co spowoduje, że będziemy mieli pasek. Robin, weź tutaj, użyj swojej siły. Nie, nie zebrałem tego tysiąca, to jest straszne. Ale udało się zebrać pieniądze, więc fajnie. No, doskonale. A, no właśnie, tak się spodziewałem. To jakaś antenka, ale to zaraz. Tutaj Superman by się przydał. No właśnie, wiedziałem, że jest mini zestaw tutaj na czubku. Wiedziałem. Kurde, no ale dlaczego ty tak zrobiłeś? No. Batman, nie denerwuj mnie. Chciałeś mnie zabić znowu. Znowu mnie komputer chciał zabić. I to już koniec poziomu? Słuchajcie. Bo tak trochę się na to zapowiada. Co myśmy uczynili? A, Batwing. No nie koniec poziomu, ale blisko. Wchodzimy do środka. Obijamy droidy. Świetnie. To może wbijemy następne sto tysięcy, byłoby fajnie. Co ten Batman robi? Zaciął się tam? Co on robi? Dobra. Dawać mi ich. O, pamiętam to. Tam jest Joker.
Dobra. O, żeż ty. Chodź tu. Dobra. Musimy to jakoś wyłączyć. Wszystko. Mamy wbite sto tysięcy. Tak już swoją drogą, poza konkursem. Tutaj jest dużo obiektów, patrzcie, które mi pokazuje, że mogę rozwalić. A, kurde, fajne. Elegancko. Super. O, patrzcie, jak się... Jak, uuu, ale klatkuje. Nieładne to było. Mogę to rozwalić? Nawet muszę. Okej, jedno rozwalone. A teraz bym chciał tu wskoczyć. Super. Tam by się przydał Batman do tego ostatniego. Batman. Chodź tu. No. Pięknie. I co teraz? Teraz na górę. Tylko musi się pojawić możliwość. Okej. I unieruchamiamy, unieruchamiamy następną. I co tutaj jest? Koniec poziomu.
Oh my goodness, beaten again. No hard feelings.
Uh, where's your car?
Piękna puenta tego odcinka. Słuchajcie, to był chyba najkrótszy odcinek do tej pory. Chemiczny ślad. Bardzo ładnie poszło. Bardzo ładnie finansowo to wygląda. Naprawdę bardzo niedługo wbijemy bardzo ogromną ilość kasy. Za bardzo niedługo. No oczywiście tutaj no to nie ulega żadnej wątpliwości, że jest superbohater. Obywatele w opałach też są. Świetnie. No i tutaj cztery na dziesięć się udało zebrać, także też elegancko. I osiemdziesiąt dziewięć aż na dwieście pięćdziesiąt klocków. Aż trzy się udało zebrać w tym poziomie, więc jestem bardzo z tego powodu zadowolony. I wiecie, co to oznacza. Teraz, skoro skończyliśmy poziom, to oznacza to koniec odcinka. Bardzo lubię te wstępy z tymi różnymi tutaj wstępami. <laughs> Lubię wstępy ze wstępami. Wiecie, o co chodzi. Lubię te takie panoramy Gotham. Co, mamy iść do jaskini? Z powrotem? Do to the Batcave? Chyba tak. Chyba tam nas zabierze kolejny poziom. Dobrze. Tymczasem dziękuję wam za uwagę w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak było, no to wiecie, co macie robić. Wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. Widzimy się w odcinku już siódmym. To by było na tyle, moi drodzy. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!